Cześć, tu Darek z aleKulturka. Ostatni raz, kiedy się widzieliśmy, byłem w Sztutowie na wolontariacie w szkole podstawowej, a teraz jestem na niesamowicie fajnym wydarzeniu, czyli na kolonii blogerów w Sztutowie na zaproszenie miasta Gdańska i na zaproszenie Ilony Patro z Blogostrefy i chłopaków ze Studium Przypadku. Jest nas tutaj około 30. Zobaczcie, sami blogerzy bawią się, rzucają frisbee, które było darem losu. Ja także tutaj jestem. Zobaczcie, morska ferajna, jak wakacje, tylko w Gdańsku. Tutaj jest napisane, że jestem ananasowym gagatkiem. To oznacza, że będziemy konkurować ze sobą w dwóch drużynach po około 15 osób. Na pewno znacie Agnieszkę z Książkowo. Ona jest w drużynie przeciwnej, więc na pewno będziecie mogli śledzić nasze zmagania. Mam nadzieję, że ja wygram. Zmagania blogerów i w ogóle cały ten wyjazd możecie śledzić na hashtagach praktycznie we wszystkich social mediach, na Facebooku, na Twitterze, Instagramie, Pinterestie i cokolwiek tam jest, cokolwiek blogerzy używają, tam zawsze są hasztagi. Hasztagi kolonii blogerów to Morska Ferajna, I love GDN i Gdańsk po prostu. Przez najbliższe 4 dni śledźcie je, na pewno będzie się dużo działo. A ja będę wrzucał filmiki, <laughs> może coś uda mi się fajnego nakręcić, chociaż tutaj jest problem z internetem. To dziwne, ale podobno internet się kończy 200 metrów przed bramą tego ośrodka, w którym tu jesteśmy teraz. Ale pan z Urzędu Miasta w Gdańsku podobno już bardzo mocno pracuje nad przywróceniem łączności, więc mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy i ze mną, i z innymi blogerami, którzy tutaj wypoczywają w Gdańsku na kolonii blogerów. Pamiętajcie, morska ferajna, morska ferajna, tam znajdziecie informacje o tym wypadzie.